Gdy bowiem byliście sługami grzechu, byliście dalece od sprawiedliwości. Jakiż więc mieliście wtedy pożytek? Taki, którego nie się teraz wstydzicie, a końcem tego jest śmierć. Teraz zaś wyzwoleni od grzechu, a oddani w służbę Bogu, macie pożytek po święceniu, a cel, za cel żywot wieczny, albowiem zapłatą za grzech jest śmierć. Lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Skomentujcie dzisiaj może, co, co was dotknęło z tego czytania, z tego rozdziału. Może jest coś takiego? A może chcecie podzielić się e, czymś więcej? Może na temat Rzymian chcecie coś powiedzieć? Czy jest to może was, wasz ulubiony, e, ulubiona księga? Ja bardzo lubię osobiście czytać Rzymian. Jest dużo rzeczy, których można właśnie się nauczyć. Tak jak widzicie, już siódmy rozdział jest o małżeństwie. Już się nie mogę doczekać. Kochani, życzę wam wspaniałego poniedziałku.